Witam Was bardzo serdecznie i cieszę się, że znowu tutaj jesteście ze mną. Dzisiaj chciałabym przeczytać werset z pierwszego listu Piotra, 5 rozdział, 7 werset. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Czy ufasz Bogu wystarczająco, żeby zrzucić na Niego każdą troskę? Jakie brzemię dzisiaj nosisz? Co jest Twoim problemem w Twoim życiu? Co jest Twoim ciężarem w Twoim życiu? Zrzuć każdą troskę, każdy problem, każdy ciężar na Jezusa, bo On może unieść każdy ciężar. My tego nie możemy zrobić. Chciałabym również przeczytać werset z Mateusza 6 rozdziału, 25 werset. Dlatego powiadam wam, kto to mówi. Jezus mówi do uczniów swoich i do nas wszystkich mówi. Nie troszcie się o życie swoje, co będziecie jedli albo pili, ani o ciało swoje, czym się przyodziewać będziecie. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarmem, a ciało niż odzieniem? I jeszcze z Mateusza 6, 34. Nie troszcie się więc o dzień dzisiejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Dosyć ma dzień swego utrapienia. Przez ostatnie lata bardzo się troszczyłam o to, co będę jeść, co się ubiorę, skąd znajdę pieniądze po to, żeby pojechać do Polski. I był to dla mnie bardzo ogromny ciężar, który nosiłam w sobie przez ostatnie kilka lat, ponieważ zawsze pracowałam, a w tym ostatnim okresie nie pracowałam. Wcześniej miałam sklep, który musiałam zamknąć, dlatego że byłam w ciąży i nie podołałabym z niemowlakiem sama tutaj w Grecji bez żadnej pomocy, bez mamy, bez jakiejkolwiek pomocy. Po prostu byłam sama i wiedziałam już po pierwszym dziecku, że będę musiała sama się zająć dzieckiem, nie będę miała do tego żadnej pomocy. Ale dzięki Bogu, że tak się stało i podjęłam taką decyzję, żeby zamknąć sklep, ponieważ kiedy urodził się mój syn, przyszedł czas karantyny, koronawirus i na pewno bym popadła w długi, na pewno straciłabym więcej pieniędzy i jeszcze byłabym w długach, a tak to dzięki Bogu nie mam żadnych długów i niczego mi nie brakuje, ale gdy urodził się syn, nie pracowałam. W tym roku tak samo chciałam iść do pracy, mój mąż mówi: zostań w domu, skoro dziecko jest jeszcze małe. I nie pracowałam i powiem, że Nie mając moich własnych pieniędzy, mojego własnego zarobku, tylko żyjąc z wypłaty męża, dla mnie było bardzo ciężko, bardzo ciężko. Martwiłam się o każdy grosz, jak go wydam na zakupy, na rachunki. I ja przyjmowałam wypłatę męża i zajmowałam się właśnie tym jedzeniem, zakupy, ubrania dla nas, dla dzieci, nie wiem, język angielski córki i wiele różnych innych opłat, wiecie jak to jest, benzyna do samochodu, opłaty, jedzenie i naprawdę ciężko, po prostu pieniędzy nie wystarczało, nie wystarczało, ale dzięki Bogu i chwała Jemu za to, nigdy nie chodziliśmy głodni czy nadzy, zawsze nas błogosławił w każdy sposób, jak tylko mógł, ale to był ogromny ciężar, który nosiłam w sobie i przez ostatni czas Bóg bardzo do mnie mówił, nauczał mnie tego, żebym właśnie zrzuciła na Niego ten ciężar, żebym Mu zaufała w sferze ekonomicznej, żebym Mu zaufała w stosunku do tego, że nie mam się martwić o to, co będę jeść jutro, za tydzień, czy w co się ubiorę, czy jak nawet pojadę do Polski, że mam po prostu nie troszczyć się i cały ten ciężar złożyć na Niego. Jezus nauczył mnie tego, jako chrześcijanka, żeby zrzucać na Niego troski, że każdą troskę iść po prostu przed Jego tron i zrzucać na Niego i zaufałam Jemu i nauczył mi Jemu ufać w tej sferze, bo Bóg jest dobry i Bóg dobrze wszystko czyni. Wcześniej przeczytaliśmy werset z Mateusza 6,34, żebyśmy się nie troszczyli, że dzień jutrzejszy ma więcej trosk. To zanim przed tym wersetem w 33 jest werset, który wszyscy znają, tak? Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dane. I właśnie szukałam sprawiedliwości Jego, Królestwa Jego. Królestwa Jego to jest poznanie Jego, oddanie się Jemu więcej, oddanie swojego serca Jemu więcej i On wszystko zaczyna dobrze czynić. On wtedy daje wszystko i wszystkiego więcej. I pytam się tak ogólnie się pytam, sama siebie się pytam i was się pytam, czy powinniśmy się martwić, czy powinnam się martwić, skoro Jezus wygrał na krzyżu, wygrał moje życie na krzyżu 2000 lat temu, wygrał z diabłem na krzyżu, to czyli cokolwiek on chce ukraść, zniszczyć ze strony ekonomicznej, zniszczyć ze strony duchowej czy materialnej, to Jezus wygrał na krzyżu, a ja jestem wygraną razem z Nim i ty jesteś wygranym razem z Nim.
Więc nie mamy o co się martwić, skoro my jesteśmy wygranymi przez krew Jezusa, przez krzyż Jezusa, to mamy ogłaszać to zwycięstwo nad Nim. Ogłaszać, że nasz kolejny dzień i ten dzień będzie błogosławionym dniem i Bóg wszystko dobrze uczyni, będzie nam błogosławił, będzie nas chronił i to jest cudowne. Chcę Ci dzisiaj powiedzieć, że Jezus to imię ma moc. Jezus to imię ma moc i chcę Ci dzisiaj powiedzieć, abyś biegł, biegł do Jezusa, bo tylko Jezus ma zbawienie. Imię Jezus ma moc zbawić, imię Jezus ma moc uzdrowić, imię Jezus ma moc błogosławić, imię Jezus ma moc błogosławić nie tylko w sferze duchowej, ale i ekonomicznej, materialnej. Jezus, imię Jezus ma moc ponad wszystkim i wszystkimi. On jest Królem Królów i Panem Panów. On jest Bogiem nad bogami. Nie ma innego Boga. To On jest ten, który błogosławi. To On jest, który mówi dniu, aby istniał. On jest tym, który mówi, że dzisiaj przeżyjesz cudowny dzień. Czy ty tego chcesz? Masz to ogłaszać ze strony zwycięzcy. Zwycięzcy, ponieważ jesteś zwycięzcą, bo Jezus wygrał na krzyżu. I mamy to ogłaszać z miejsca wygranej. Z wygranej, że dziś będzie błogosławiony dzień, że dziś wszystko będzie fajnie i cudownie. I teraz się pomodlę i ja dziękuję Ci, Panie. Dziękuję Ci, Panie, że Ty cały czas do nas mówisz, że Ty cały czas do nas mówisz, cały czas nas wołasz do siebie, Panie. Cały czas chcesz nas przyciągnąć do siebie więcej i więcej i więcej. Ja dziękuję Ci za to. Dziękuję Ci za to, że Ty do nas mówisz, Panie, że Ty chcesz jak najlepiej dla nas błogosławieństw, Panie, ochrony, zbawienia naszego przede wszystkim. Ja błogosławię każdą osobę, która tutaj ogląda te wideo, Panie, żeby przestała się martwić, żeby każdą swoją troskę, jakąkolwiek troskę ma, żeby zrzuciła na Ciebie, zrzuciła ciężar na Ciebie, bo Ty jesteś w stanie unieść każdy ciężar i dziękujemy Ci za to. Dziękujemy Ci za to, że Ty już 2000 lat temu na krzyżu uniosłeś każdy ciężar, każdy problem, każdą chorobę. Wszystko od najmniejszego do największego, jakie może nam się wydawać problem. Dziękujemy Ci za to w Twoim świętym imieniu, imieniu Jezus. Dziękuję Wam, kochani, że byliście, że posłuchaliście, że poświęciliście chwilę czasu na to, żeby posłuchać tego, co mam Wam do powiedzenia. I do zobaczenia następnym razem. Pa!